Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie i gorąco po raz kolejny na moim kanale, na kanale Farm Smoke z giereczki oczywiście Farming Simulator dwadzieścia pięć. Zaczynamy, moi drodzy, moi kochani, marzec, w którym już poczyniłem kilka, kilka rzeczy dodatkowych, które już za chwileczkę wam pokażę. Nie chciałem wam robić filmów z odwozu sprzedaży kiszonki, bo trwało to zbyt długo. No i nie było to zbytnio nic ciekawego, no bo po prostu jeździłem w tom i z powrotem. Aczkolwiek w tym samym czasie, w którym e, przeprowadzałem właśnie sprzedaż e, kiszonki, jak widać po moim saldzie, e, saldo się e, powiększyło, wzmocniło i jest więcej kasiory. E, W tym samym czasie już pracownik poczynił pewne prace i zrobił tutaj rundeczkę z siewnikiem do ziemniaczków. I za chwileczkę ten sam <laughs> pracownik poczyni kilka rzeczy, albo w sumie to ja się przejadę. Nie będę, nie będę ciągnął pracownika do roboty, tylko ja się przejadę i rzucę tam wapno. Wapno rzucimy na to pole, no bo wymaga. Także pojedziemy sobie rzucić wapno. I druga bardzo ważna rzecz, poczyniłem pewną inwestycję. Inwestycję, a mianowicie zaczyn jako pierwszą inwestycję taką większą i poważniejszą, która przyniesie mi w późniejszym czasie oczywiście kolosalne zyski, no bo jak wiadomo, Farming dwadzieścia pięć stoi takimi rzeczami i, i lubi nakłaniać nas do tego, żeby jak najwięcej inwestować pieniędzy w fabryki, jak najwięcej e, tworzyć przetwórstw, bo jak wiadomo sprzedaż samych plonów e, nie przynosi tutaj jakiegoś nie wiadomo jakiego ogromnego zysku. No to, moi drodzy, poczyniłem pewne, pewne kroki w tym kierunku, żeby to się stało i kupiłem pole numer trzydzieści, które to było obrośnięte jakąś trawą dziwną i dziwnymi tutaj, o widzicie, taka jest, takie są chwasty, wszystko jest tutaj, te, nie wiadomo co tutaj się dzieje. I właśnie szukałem sobie takiego pola na tej mapie i żeby było w miarę blisko chałupy, żeby daleko nie trzeba było jeździć. I co? I na tym polu postawiłem sobie mleczarnię. Mleczarnia już jest moja, mleczarnia jest prosto wyjęta Z tego co mi się wydaje, chyba z, bardzo podobna jest do mleczarni, która jest na Zielonce, tylko nie nazywa się chyba Zielonka, tylko jakaś e, Fair Dairy, ale chyba jest Zielonkowa też e, taka sama. E, albo mogę się mylić, no nieważne. W każdym razie stoi, e, mamy tutaj mleczarnię e, i w którymś z odcinków, e, co może i nawet w następnym odcinku, zawiozę tam trochę materiałów, a zwłaszcza zawiozę tam na pewno, na sto procent będzie tam zawiezione kozie mleko, z którego będziemy robić ser, bo ser z koziego mleka jest bardzo opłacalny. Jeżeli ktoś jeszcze nie, tego nie robił, no to polecam z koziego mleka, z tego w tych takich kankach, które się respi z kus, no to polecam z tego robić sobie właśnie ser. Jest najbardziej opłacalny. Najwięcej go się robi, najszybciej on się robi i po prostu kosztuje najwięcej w sprzedaży. A w tym odcinku co? No zrobimy sobie tą pracę, którą miał wykonać yy, pracownik, czyli miał yy, rozsiać wapno na polu, że jest trochę yy, czasu, no to nie będę tutaj męczył pracownika, żeby, żeby to robił. G P S-ka sobie włączymy. A co? Oczywiście. Tylko sobie Joya przeniosę tutaj. Dobra. Mamy to. Ten rozsiewacz już chyba każdy zna. On jest chyba z nami już od siedemnastki, jak się nie mylę, ten Bredal. No jest dosyć popularny, no bo marka sama w sobie, tak, jest odpowiedzialna za rozsiewacze wapna. Nawet na polskim rynku są używane Bredale. Nawet się mówi, nie, nie mówi się, że ma się rozsiewacz wapna, tylko że bredalką się pojedzie. Yy, głównie tak chyba w Pomorskim gadają na pewno, że, że bredalem, że bredalką będą jeździć po polu, co oznacza, że po prostu będzie rozrzucane wapno. Nie wiem, poprawcie mnie, jeżeli źle mówię. Ja tak zasłyszałem gdzieś kiedyś, chyba u Joker Farma zasłyszałem, Swoją drogą pozdrawiam Adriana. Spoko content, bardzo lubię oglądać jego filmy. Naprawdę podziwiam za, za ogrom pracy, która jest włożona tam właśnie w to gospodarstwo i, i nie tylko, bo wydaje się być on naprawdę spoko gościem, więc można, można sobie obejrzeć. Polecam, jeżeli ktoś jeszcze nie widział, nie zna, to czysto nawet tak, takim... My się nie znamy, <laughs> nie, jest, nie, nie jesteśmy kolegami ani, ani nic takiego, żadne, żadne współprace i nie będę tutaj nic wymyślał. Nie, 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 nie znamy się. Yy, oglądam Jo- Adriana Joker Farma yy, na YouTubie, bardzo lubię. Tyle. No i tutaj mamy zasiane, zasiane, posadzone. Tutaj mamy posadzone ziemniaki. I te ziemniaki oczywiście co, no posłużą na paszę dla świnek. Wiadomo. W ostatnim odcinku mówiłem, że sprzedałem dużo kukurydzy yy, i popełniłem ogromny błąd. Yy, no tak, czasami się tak zdarza i, i gdzieś tam jakieś błędy też popełniam, nie jestem omylny. Yy, aczkolwiek ostatnio na Facebooku, trafi, na grupie facebookowej trafiłem na ciekawe pytanie, bo ktoś miał problem ze ścieżkami technologicznymi, a mianowicie kupił pole, wiadomo, jakieś tam, napisał, że od sąsiada, no ale kupił jakieś pole, tak, i na tym polu już były ścieżki technologiczne, czyli już miał, już było założenie, że jest D L C Precision Farming, no i okazało się, że po przejeździe kultywatorem, czy tam tudzież talerzówką, te linie, ścieżki technologiczne nie chciały mu znikać. No tak, no bo ustawiamy sobie, ustawiamy sobie w polu właśnie te ścieżki technologiczne, tak jak tutaj na przykład są ustawione na trzydzieści, na polu trzydzieści trzy mamy ustawione e, ścieżki technologiczne. O, tutaj możemy sobie ustawić. Ja mam trzydzieści metrów, dlatego że mój rozsiewacz e, herbicydu ma trzydzieści metrów lancę rozkładaną. E, szerokość toru, to, sobie, to jest nowe, to dodali teraz w aktualizacji. Można sobie to ustawić na trzy i pół metra maksymalnie. Dwa metry myślę, że wystarczy, wtedy to wygląda tak, no, no wygląda to, to fajnie, nie? trzy i pół metra już wygląda to tak, że są naprawdę te ścieżki takie szerokie. Nie wiem, czy Riot aktualizował mapę, ale chyba nie aktualizował i jeżeli jest zaktualizowana mapa, no to wtedy po przejeździe pługiem Te ścieżki technologiczne znikają, ale w momencie, kiedy zaznaczymy w Precision Farming, że znaczy ustawimy tą wartość na zero. To jest bardzo ważne, bo jak nie ustawimy tej wartości na zero, no to te ścieżki technologiczne cały czas jakby są zapisane na tym polu, one cały czas tam będą istnieć, cały czas będą się pojawiać, no bo siewnik będzie rozumował to tak, że tam ma po prostu nie siać, tak? No, logiczne. Ale jeżeli mapa nie ma aktualizacji, no to one cały czas tam będą. Nawet jeżeli zrobimy, żeby ich nie było, zrobimy ich brak, przejedziemy pługiem, to one i tak tam będą. Jest na to sposób. Wystarczy zaznaczyć w pługu wtedy tą opcję, że zezwalacie na tworzenie pól i wtedy te ścieżki znikają. Wtedy ich nie ma i jest jakby czyste, pełne pole. Jeżeli ktoś tak lubi, no to to jest taki sposób na to, jak, jak to ugryźć, że tak powiem, jak, jak sobie załatać te dziury i ich nie mieć. Aczkolwiek no ja, no ja lubię te ścieżki technologiczne, mi się to podoba. Na moje to wygląda to bardzo dobrze i, i powinno być to robione. Aczkolwiek czasami dzieją się jakieś takie właśnie yy, artefakty, pojawiają się, że na przykład gdzieś tam one się nakładają na siebie, bo wcześniej mieliśmy ustawione, nie wiem, dwadzieścia osiem metrów, a potem zmieniliśmy na trzydzieści metrów, albo no cokolwiek zrobiliśmy, że zmieniliśmy te ścieżki technologiczne, one czasami się potrafią na siebie nakładać i też w zależności od tego, ile mamy metrów pola, tak? No, no bo wiadomo, one się układają w taki sposób, jak sobie zaznaczyliśmy. Jak zaznaczyliśmy sobie trzydzieści metrów, a pole mamy na przykład tak jak to po skosie, które nie ma wszędzie szerokości trzydzieści metrów, no to siłą rzeczy te ścieżki będą się na siebie po prostu nakładać, nie? I tak to wygląda. Ale no, tak jak mówię, możemy się tego pozbyć, ustawiając w opcji pługa, aby tworzył nam pole. On wtedy tak jakby zakryje te, te ścieżki technologiczne, ich po prostu nie będzie. Ale trzeba pamiętać o tym, że trzeba mieć ustawiony tą opcję brak przed robieniem, znaczy przed pracą pługiem. Należy to ustawić, żeby było brak, bo wtedy może, nie, nie testowałem tego w takiej sytuacji, jak nie miałem braku, ale wydaje mi się, że jak zostawimy sobie te ścieżki technologiczne, to i tak to nic nie pomoże, i tak one będą, ale możliwe, że będą po prostu, ustawią się w odpowiednim miejscu albo się przeładuje ten system ścieżek technologicznych. Nie wiem, będę musiał to przetestować, na pewno to zrobię.
No i dobrze, słuchajcie, no jesteśmy tak naprawdę już yy, na samym końcu tego rozsiewania yy, wapna. Więc generalnie ja wam oczywiście dziękuję za dzisiejszy dzień, za to, że byliście razem ze mną, za to, że spędziliście ten, tą chwilę, ten czas yy, na moim kanale i obejrzeliście mój film. Pamiętajcie o łapkę, łapce w górę, pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Yy, no i oczywiście co, widzimy się yy, i słyszymy się w następnym filmie. A co będziemy robić, to zobaczymy. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!